Za obsługę głośników odpowiada udostępniona przez Panasonica aplikacja Panasonic Music Streaming. Jest to aplikacja, która pozwala wskazać źródła dźwięku znajdujące się w naszej lokalnej sieci, jak i źródła dźwięku znajdujące się w internecie. W przypadku Polski oferta jest w tej chwili ograniczona do widocznych tutaj trzech źródeł muzyki. Aplikacja pozwala na zarządzanie głośnikami. W tej chwili w sieci znajduje się jeden głośnik, natomiast możemy tutaj wybierać, który głośnik ma w danej chwili grać. Możemy również udostępniać muzykę z różnych źródeł do różnych głośników. W przypadku, gdy znajdują się one w różnych pomieszczeniach, to bardzo przydatne rozwiązanie. Aplikacja pozwala również na wskazanie źródła dźwięku, z którego aktualnie ma być odgrywana muzyka. Przykładowo mamy tutaj dostęp do muzyki udostępnionej w sieci, na przykład przez komputer, albo do lokalnych zasobów zgromadzonych na tablecie. Wygląda to w ten sposób, że mamy listę utworów i uruchamiany jest player, który tą muzykę pozwala włączyć.